Znalazłem parking w dobrej cenie zaraz w okolicy stacji Beppu, co jest już połową sukcesu. Dlaczego tu jestem? Już tłumaczę i objaśniam. Mianowicie przez miejscowy urząd turystyki w Beppu został zorganizowany wyjazd na półwysep Kunisaki do jednej ze świątyń, gdzie odbywa się coroczny festiwal ognia. Tak mniej więcej to wam powiem, później wam powiem pełną nazwę i na czym on polega. W każdym bądź razie została wybrana mała grupa obcokrajowców, bo tylko i wyłącznie do nas jest ta oferta skierowana i będziemy mieć podstawiony tutaj zaraz autobus. Zostaniemy tam zawiezieni, dostajemy również kolację i będziemy obserwować ten cały festiwal, który zakończy się późnym wieczorem, a później wracamy tutaj. Nie każdy mógł tak sobie dostać się do tej grupy. Muszę powiedzieć, że obecna praca pomogła mi w tym, bo jedna z koleżanek zna kogoś z tego urzędu i dlatego między innymi ja zostałem wybrany. Mamy już autobus i zapoznałem się tu już z ludźmi, którzy będą tutaj nas obsługiwać. Mamy też między innymi tłumaczkę języka angielskiego, jakbyśmy sobie nie dawali, a możemy już tutaj zostawić sprzęt. Prawdopodobnie będzie jeszcze ziomek ode mnie z pracy.
Tour guide, and I take tours to around. Even though I'm a national licensed guide.
And here is the Jared. If you know Penny from Big Bang Theory, that's where he is from. Okej, dotarliśmy na miejsce. Tam jest świątynia i rzeka, w której będą odbywały się ceremonie. Tutaj jest budynek, w którym mieści się muzeum oraz restauracja, w której to będziemy spożywać kolację.
On the head, like this.
A to takie małe muzeum, gdzie znajdują się eksponaty nawiązujące do tego właśnie festiwalu, do tego święta, które odbywa się tutaj od 880 lat, czyli bardzo, bardzo dawna. Jest to festiwal, jest to wydarzenie z olbrzymią tradycją. A bellissima. <laughs> Są różne gadżety do nabycia, które są używane tutaj w trakcie ceremonii. Między innymi to jest taki model pochodni, które będą używane w czasie tej ceremonii oraz to nie wiem, jak to się nazywa, to też będzie tam używane. Przechodzimy do restauracji na kolację. A, kachikara. A, arigato.
Widzicie, jak pani przygotowuje te nudle. I pan. Wygląda jak taka stołówka z lat 60. w Polsce mniej więcej. Bo w sumie to już wiem, czuję się jak na koloniach.
Do you want? I need to take a video of that.
Yeah, I do actually. Pani już z herbatką biegnie. Cyk. Na półwyspie Kunisaki jest coś takiego jak taka książeczka, którą można sobie kupić za 1700 jenów. Coś takiego. I z tą książeczką podróżujemy po wszystkich okolicznych świątyniach, które są tutaj na mapie zaznaczone w środku. I zdobywamy pieczątki. Podobno, kiedy zdobędziemy wszystkie pieczątki ze wszystkich świątyń, tą książeczkę wtedy wkładają nam do trumny po śmierci i idziemy prosto do nieba. Ale nie ma zwrotu pieniędzy, jeśli do nieba się nie dostaniemy. Dostaliśmy kwit na mochi.
長文いけます。
Arigatou gozaimasu.
She just, yeah, no, she just said, this is the nose. Actually looks like an oni.
Mamy paszę. Jest to miska soby z dodatkami. Zaraz się przekonamy, jak to smakuje.
I don't know, it's Russian or something.
Jared is happy because he got some corn.
Why don't you look at the corn so we show the viewers the corn?
No cabbage, so...
Up next.
Jest. Pasza zjedzona, udajemy się do autobusu. Muszę zamienić gimbal na tripod. To ten paskudny imperialista. American Imperialist. To oni zrzucali nam stonkę. Oishikatta desu, arigatou gozaimashita. Mnisi buddyjscy przygotowują się do ceremonii. Jest to budynek obok tej właściwej świątyni, gdzie cała uroczystość, ceremonia będzie się zaraz odbywała. To właśnie tu za chwilę będzie odbywała się ceremonia, ale najpierw jeszcze inna ceremonia, która odbędzie się w rzece. <laughs> Yeah, I told you. What are they gonna do? They will.
They're doing a blessing for them.
To, co przed chwilą zobaczyliście tu za mną, to ceremonia oczyszczenia. Ziomkowie wskoczyli do tej lodowatej wody, która ma nie więcej niż 6 stopni, a teraz idą na sakę.
あ
Arigatou gozaimasu.
あ、そうなんです。
Sumimasen.
初めてだ。
Arigatou gozaimasu.
知ってましたね。
お茶大好きで。
前に初めての、楽しみ。ああ、上だけ火をつけて、
うん、上だけや。
そうですね、火を
もや。
そうですよね。
使ってまとめて、それをその上に。
そうそう。
おくくっちょいよ。
松明がな、12本立っちゃった。
鬼も12個。
Taki właśnie mały lokalny sklepik naprzeciwko świątyni, ale tam już się powoli przygotowują do rozpoczęcia ceremonii, więc muszę zabrać Jareda i idziemy do świątyni. <laughs> To właśnie to miejsce, gdzie przed chwilą ziomkowie wskakiwali do tej lodowatej wody. Teraz są już oczyszczeni po tej ceremonii, która właśnie nazywa się ceremonią oczyszczenia i za chwilę rozpocznie się właściwa ceremonia w świątyni. Ceremonia odbywa się, tak jak wspomniałem, od ponad 880 lat i pierwotnie odbywała się w 20 świątyniach na terenie półwyspu Kunisaki. W tej chwili odbywa się już tylko w trzech, które zachowały nadal tą tradycję i ją kontynuują. Przeznaczenie tego festiwalu, tego wydarzenia jest podziękowanie za pomyślne zbiory z zeszłego roku i prośba o pomyślne w roku następnym, czyli w bieżącym. Jak również podziękowanie za zdrowie i prośba o pomyślność na bieżący rok.
This guy brought everything. Wow. Is it a Buddhist festival or
W tej chwili za mną w tym wielkim ognisku rozpalane są olbrzymie pochodnie, które będą używane do części ceremonii.
Dostaliśmy również kwit na, jak wcześniej wam pokazywałem, na mochi, które jest taką pastą chili i jest bardziej na ostro. Ma to być taka przekąska pobudzająca, abyśmy mogli wytrwać jeszcze, bo jeszcze dodatkowe 2,5 godziny ta impreza będzie trwała. Czekają nas jeszcze kolejne atrakcje. Do tego oczywiście pyszna zielona herbatka.
下手な人がいっぱい撮ったらそのうち1枚ぐらいいいのがあるから、こういう撮り方をしないの。
もうちょい前詰めてもらう。
後ろ入ってます。後ろもうちょい入ってます。あ、来ますよ。ここ通りますよ。すぐ通ります。ここすぐ通る気ですね。
入るんやったら粉をキノコかぶってもしょうがないとは思ってください。後ろだったらかぶらない。
座って、
まだまだ中入って。
座ってください。
待ってる待ってる待ってる。
斜め行こうか。
またはにゃらみた信用管理大菩薩行人般若波羅蜜多自称言語無来空道無薬者立志式不意空空不意式式即税空空即税式重創業式薬無業シャリシ税商法空想風上風滅風空風上風無税国空無式無空創業式無無無式無式無意識外の無学無空。
To tutaj odbywała się ta cała awantura przed chwilą. I znowu dostałem ciasteczkiem ryżowym w mikrofon. To było tyle na dzisiaj. Impreza się zakończyła, nikt nie spłonął żywcem, kilka osób dostało rózgą w plecy oraz wiecie gdzie. Do zobaczenia w następnym odcinku, w następnej przygodzie. My tymczasem wbijamy w autobus i wracamy do Oity. Cześć. Na koniec prawie zapomniałem wam powiedzieć, jak nazywała się ta impreza. Shujo Oni E. Bardzo łatwa, prawda, nazwa. Do zobaczenia za rok na tej samej imprezie. Shujo Oni E. Tak jak mówiłem, impreza miała na celu podziękowanie za zeszłoroczne plony, wyproszenie o pozytywne plony tegoroczne. I tak się kończy nasza dzisiejsza przygoda festiwalowa. Bardzo przyjemna impreza. Tym bardziej, że za darmożkę. <laughs> Ciao, do zobaczenia w następnym odcinku. Yeah.
Ciao, aby Zarazinko.
<laughs>
Bye.
Bye.
Bye bye.
<laughs>